Witajcie na kanale Eurokart Wózki Dziecięce. Mamy przyjemność zaprezentować Wam kolejny nowy wózek z asortymentu marki EasyGo, który prezentujemy właśnie na targach Kids Time w 2025 roku. Piotrze, wózek Duoflex. Tutaj dzieje się naprawdę dużo. Zechcesz nam opowiedzieć?
Tak, jak sama nazwa wskazuje, flex, flexible, wózek jest bardzo elastyczny, czyli możemy go dostosować praktycznie do każdej sytuacji takiej rodzinnej. Model Duoflex możecie Państwo kupić albo w takiej wersji, jaką widzimy tutaj, czyli jako wózek spacerowy dla jednego dziecka przeznaczony, ale w zestawie znajduje się też taki oto komplet adapterów. Są to takie adaptery dodatkowe, które się wpina w tym miejscu z przodu i możemy wtedy dopinać dodatkowy moduł. Tym modułem może być albo drugie siedzisko, albo gondola, albo fotelik samochodowy, tudzież adaptery do tego fotelika. Jakie to daje możliwości? Kupujemy Duoflexa dla pierwszego dziecka w wersji na przykład 2 w 1, czyli mamy spacerówkę, gondolę, w zestawie mamy ten dodatkowy komplet adapterów. Gdy pojawia nam się w rodzinie na przykład drugie dziecko, nasze starsze dziecko powiedzmy ma już tam 1,5 roku, rodzi się drugie dziecko, co możemy zrobić? Możemy sobie przesunąć siedzisko o dwa poziomy wyżej. No na przykład możemy sobie wpiąć przodem do nas,
Do rodzica.
Do rodzica. I następnie przytrzymaj może.
Oczywiście.
Zapomniałem o tych adapterach, sorry, że cię tutaj dociążyłem. Zapniemy sobie te dodatkowe adaptery. One są tutaj zabezpieczane takim specjalnym klipsem, ale to jest bardzo solidne rozwiązanie. Tu się nic na pewno nie wypnie, bo one są tak wyprofilowane, że obejmują całą rurę. I z przodu wpinamy sobie Gondolę.
gondolkę.
Uzyskujemy w ten sposób wózek dla dwójki dzieci rok po roku, nie wydając żadnych dodatkowych pieniędzy, bo cały czas mamy dokładnie te same elementy, które kupiliśmy, kupując pierwszy wózek 2 w 1 dla pierwszego dziecka. No, Gdy nam starsze dziecko wyrośnie z siedziska, mniej więcej w tym samym czasie młodsze dziecko zaczyna z niego korzystać, wracamy z powrotem do konfiguracji, gdzie mamy jeden wózek dla jednego dziecka lub mamy możliwość dokupienia kolejnego siedziska lub kolejnej gondoli. Także no, naprawdę bardzo uniwersalne rozwiązanie. Podsumowując, wózek można stosować dla bliźniąt, bo na przykład można sobie kupić cały zestaw, dwa siedziska, dwie gondole, dwa foteliki samochodowe. Możemy wózek kupić dla dzieci w wieku rok po roku, czyli kupujemy jedną gondolkę, jedno siedzisko lub jedną gondolkę i dwa siedziska, lub kupujemy wózek dla jednego dziecka, mamy tylko jedno dziecko, ale planujemy w niedługim czasie powiększenie rodziny i wtedy mamy tak zwany model rozwojowy, w którym możemy dwójkę przewozić.
Ponieważ mam też od czasu do czasu kontakt z klientami, wiem, że często pada pytanie, czy jest możliwość dokupienia na przykład spacerówki czy gondolki w innym kolorze niż oryginalnie.
Tak, jest możliwość, ponieważ są cztery kolory wózka dostępne i siedziska są sprzedawane osobno, gondole są sprzedawane osobno, także możemy sobie bez problemu dowolnie tutaj mieszać. Jedyne, co jest takim zestawem startowym, to jest stelaż i siedzisko w jednym kolorze. Od czegoś musimy zacząć i to jest ten start.
Okej. Akcesoria. Oczywiście tutaj tak samo pozwolę sobie wypiąć. Jest cup holder, czyli mocowanie na koszyczek na wszelkiego rodzaju kubki, napoje, buteleczki.
Dokładnie.
A co jeszcze dodatkowo przychodzi w standardzie jako akcesoria?
Mamy oczywiście folię przeciwdeszczową zarówno do gondoli, jak i do siedziska. Każde siedzisko jest wyposażone też w przykrycie na nóżki, w pokrowiec na nóżki. Dodatkowo możemy kupić adaptery do fotelików samochodowych. Możemy wpiąć albo fotelik Easy Go Bus lub Easy Go Bus Pro. To tu mamy przykład takiej konfiguracji. Albo na tych samych adapterach możemy zamontować foteliki, inne foteliki innych globalnych marek, które posiadają tak zwane uniwersalne wpięcia Maxi Cosi, tak się to w branży nazywa, czyli większość fotelików dostępnych na rynku. Tutaj możecie Państwo zobaczyć też inne ustawienia. To jest bardzo ciekawe ustawienie. Mianowicie mamy możliwość zamontowania gondoli u góry i siedziska spacerowego dla starszego dziecka z przodu. Jest to rzadkie rozwiązanie, zazwyczaj niedostępne nawet w o wiele dłuższych wózkach typu tandem. Tutaj ono się jak najbardziej sprawdza. Nie wiem, może właśnie tutaj na tym siedzisku będzie lepiej widać, jak wygląda wnętrze Duoflexa. Ok. Wypniemy sobie barierkę.
Gdzieś tu powinien być jakiś przycisk do wypinania, powiem szczerze, nie wiem gdzie. A, tu jest od dołu. Dobra. Mamy tutaj magnetyczną klamrę. Rozwiązanie, które bardzo lubimy, bo ono praktycznie nam uniemożliwia nieprawidłowe zapięcie pasów. Podnóżek mamy wykończony taką fajną techniczną tkaniną. Mamy też dekoracyjny metalowy logotyp Go. Jest stopień dla większego dziecka. Tutaj tego może nie być widać, bo to też jest w kolorze czarnym. Mamy taką wstawkę z wentylowanej tkaniny, którą znamy już z wózków Giro i Echo marki EasyGo. No, osłonki na pasy, oczywiście pasy są pięciopunktowe. Jest też poduszka. Poduszkę możemy sobie zdemontować, ona tutaj jest zapinana na rzep. Co ważne, budka posiada też regulację wysokości. Nie jest to duży zakres, ale jednak. Także mamy powiedzmy te kilka centymetrów jeszcze zapasu, kiedy nam dziecko podrośnie.
Ale też tak zauważyłem, Piotrze, jak pokazywałeś na beżowej spacerówce, że gondolka ma również panel wentylacyjny z przodu, podwójny, bo z tego co widzę również i w budce.
Tak, to będzie może lepiej widać tutaj. Mamy panel wentylacyjny z przodu i z tyłu. Dodatkowo możemy sobie tutaj otworzyć taki panel wentylacyjny w budce, zdemontować całe przykrycie i mamy wózek taki typowo letni. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Może pokażę, o co mi tutaj chodzi. Przestawmy wózek. Do modelu Duoflex można również dokupić taki oto stojak do gondoli. Wypniemy sobie gondolę. Jak jesteśmy w domu, nie używamy gondoli akurat na stelażu. Możemy sobie tą gondolę zamontować na takim stojaku, otworzyć te panele wentylacyjne, złożyć budkę, zdemontować całkowicie przykrycie i mamy praktycznie przenośne łóżeczko, takie może nie turystyczne, ale przenośne łóżeczko, którego możemy sobie w domu oglądać. Dzięki panelom wentylacyjnym z siateczką widzimy, co się dzieje z dzieckiem w środku. Myślę, że bardzo fajne rozwiązanie. Jest to też niedrogie akcesorium, także ono nam tutaj za bardzo nie podnosi kosztów i nie obciąża domowego budżetu. Na pewno o wiele tańsze niż jakiekolwiek łóżeczko gotowe, no a przecież gondolę i tak już mamy, także tam powiedzmy za te niecałe 300 zł, o ile dobrze pamiętam, zyskujemy dodatkową funkcjonalność do naszego wózka.
Czy również ewentualnie można dokupić torbę na akcesoria do wózka Duoflex?
Akurat producent nie oferuje torby do tego modelu wózka.
Może ona się pojawi, może nie, nie wiemy. Pytaliśmy, ale na razie odpowiedzi nie ma. Na razie wózek jest bez torby oferowany, ale są różne uniwersalne torby, albo można dopasować torbę, myślę na przykład od modelu Giro, bo ona jest bardzo, bardzo podobna. Odstawimy może tą gondolę troszkę, wrócimy do wózka.
Dobrze.
Jakbyś, Łukasz, przesunął trochę do przodu.
Jasne.
Nie wiem, czy to będzie widać, ja trochę przechylę wózek do przodu. Tu w koszyku wózka mamy taką dużą etykietę, która pokazuje nam wszystkie możliwe konfiguracje tego modelu, ponieważ tu mamy aż trzy ustawienia tego górnego adaptera. W zależności od ustawienia i od modułu, który wpinamy w wózek, musimy inaczej skonfigurować. Etykieta bardzo ułatwia życie, nie musimy sięgać do instrukcji obsługi i praktycznie wszystko jest jasne. Wózek przeznaczony jest dla dzieci do 22 kg.
Czyli też już wystarczy na bardzo długi czas.
Tak, wystarczy na bardzo długi czas. Mamy tutaj olbrzymie, fajne takie gumowe koła. One są elastyczne, ja je naciskam w tym momencie palcem, uginają się i pod palcem wyraźnie czuć, że to jest guma. Te koła mi się, powiem szczerze, bardzo podobają. Mamy fajną amortyzację, sprężyny widać, jak pracują, także to naprawdę tutaj działa.
Są widoczne.
Z przodu też, ja widzę tu pod tym kątem sprężynę, także też tutaj nam widelec zgina się.
Pracuje.
Tak. Mamy duży koszt, co przy dwójce dzieci jest podstawą, z klapką z tyłu, także mamy łatwy dostęp, nawet jeśli zamontowana jest gondola. Co więcej, oparcie regulowane oczywiście do pozycji leżącej, regulacja podnóżka.
Czyli też mamy fantastyczną przestrzeń, jeżeli dziecko nam zaśnie podczas spaceru. Może sobie komfortowo spać.
Tak, dokładnie. No ogólnie rzecz biorąc chyba taki najbardziej uniwersalny wózek, jaki do tej pory w marce EasyGo widzieliśmy, bo już mieliśmy tutaj wózki bliźniacze, mieliśmy wózki dla dzieci rok po roku, no ale jeszcze nie było nigdy wózka dla jednego dziecka, który można później rozbudować właśnie do konfiguracji dla bliźniaków lub dla dzieci rok po roku, dokładnie. Powiem może trochę o cenach. Taki pełny znaczy wózek w takiej wersji, jaką widzimy teraz, czyli stelaż z siedziskiem i z dodatkowym kompletem adapterów, kosztuje 1999 zł i dodatkowo za 689 zł można dokupywać gondolę i siedziska. Cena jest identyczna gondoli i siedziska, więc możemy sobie dowolnie budować zestaw. Adaptery kosztują nawet 59 zł, to nigdy nie jest drogi temat. No a fotelik samochodowy, no to już w zależności od tego, jaki wybierzemy, czy to będzie Easy Go Bus, czy to będzie jakiś inny fotelik innej marki, no to tutaj już może nie będziemy wnikać, pozostawimy ten wybór Państwu.
Tak więc, moi drodzy Państwo, oto wózek Duoflex marki EasyGo. A oczywiście zachęcam Was do obejrzenia kolejnych filmów z nowościami marki EasyGo, które mamy przyjemność zaprezentować na targach Kids Time. A oczywiście na chwilę obecną zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału Eurocart Wózki Dziecięce, abyście byli na bieżąco z nowościami, które dla Was prezentujemy. Do zobaczenia przy następnym filmie.
Do zobaczenia.